Witam Was serdecznie. W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy w okolice Żor. Wybieram się tutaj na objechanie takiej pętli gdzieś około 16 km po okolicy. Pierwszym moim punktem programu jest schron na Żwace. To jest dosłownie 100 metrów od miejsca, w którym zostawiłem autko, także jadę tam i zaraz Wam ten schron pokażę. Potem ruszę tutaj w las. Także zapraszam na fajną na pewno wycieczkę.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
Bunkier na Żwace. Niedaleko miejsca, w którym zostawiłem autko, jest bunkier na Żwace. Tutaj są pozostałości okopów i tutaj zaraz mamy ten bunkier. O, tutaj dojechałem już na rowerku. Wejdźmy.
Tu jest chyba jakaś tabliczka. Tak, jest tabliczka. Bunkier na Żwace. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Tak wygląda tutaj wnętrze tego bunkra. No tutaj w koło jest bardzo dużo tych okopów. Także trudno mi powiedzieć, czy to są okopy jeszcze z czasów II wojny światowej, czy były zrobione później w ramach jakiejś tutaj, nie wiem, no, odnowy, rewitalizacji tutaj tego terenu. Tutaj też widzimy no, jakieś pozostałości murów. Może tam wejdę na górę. No piękna jesień. Rano przymrozek. No teraz już jest temperatura tak gdzieś w granicach 7-8 stopni, także robi się coraz cieplej. Zejdę jeszcze. Także tak wygląda tutaj okolica.
Bunkier sfotografowany, to zawracam, bo ja muszę teraz przejechać znowu na drugą stronę tej ruchliwej drogi. Tutaj też widzimy, są fajne miejsca takie, że można by było zrobić grilla. Jest taki krąg do zapalenia ogniska. A ja tutaj jeszcze tylko zrobię zdjęcie tej tablicy informacyjnej odnośnie tego bunkra, schronu i jadę dalej.